Do zrobienia dla klienta było utworzenie środowiska dedykowanego, oczywiście opartego o, o VMware'a. Dodatkowo klient miał bardzo duże wymagania dotyczące dostępności i ciągłości działania, czyli mówimy tutaj o disaster recovery oraz część z tego środowiska, które, mm, które planował u nas uruchomić, chciał poddać naszej administracji. Chciał, żebyśmy zarządzali częścią, częścią systemów operacyjnych, które znajdą się właśnie na tym, na tym VMware'ze.
O.
I tak, klienci, klienci e, e, finansowi to w większości są klienci regulowani, czyli tak naprawdę nie tyle oni sobie mogą wymyślać, w jaki sposób chcieliby funkcjonować, mają to po prostu narzucone, w jaki sposób powinno to wszystko działać. I wykorzystując właśnie VMware'a, a ten klient, o którym mówię konkretnie, miał potrzebę szybko się do nas zmigrować, więc wykorzystaliśmy tutaj naszego vClouda, żeby utworzyć wszystkie potrzebne systemy operacyjne, a później wykorzystać możliwość przepinania, przemigrowania w dość szybkim czasie tych, tego, tych utworzonych systemów operacyjnych, tych maszyn wirtualnych do docelowego, docelowego środowiska na VMware'ze, które, jak wspomnę, były to dwa ośrodki. Tak? Dodatkowo wszystkie maszyny wirtualne musiały zostać zabezpieczone w taki sposób, że miały swoją replikę po drugiej stronie. Do tego właśnie użyliśmy Site Recovery Manager. I klient przy postępowaniu, kiedy zaczął się interesować naszą propozycją, oczekiwał od nas, że zaprezentujemy, w jaki sposób to przełączanie działa. Bo tam też, nie ukrywam, jest konkretny czas na to, że w przypadku awarii ośrodka czy w przypadku testów to musi się odbyć w określonym czasie. Więc dzięki Site Recovery Managerowi, który służy do zawiadywania replikacją opartą w naszym przypadku o Fibre Channel, to jest bardzo istotne, jesteśmy w kilkanaście minut w stanie przepiąć klienta z jednego ośrodka na drugi. Tak? Jeżeli mówimy o takim grzecznym, gdzie każda maszyna <laughs> musi być oczywiście zamknięta, uruchomiona po, po drugiej stronie, to właśnie, właśnie tyle trwa.
I tutaj jeszcze do, warto dopowiedzieć, że wraz z pełną synchronizacją danych na czas tego procesu, tak?
Tak.
Że mamy pełną spójność. Uruchamiamy maszyny, tak, uruchamiamy maszyny, po drugiej stronie są gotowe.
Mówimy o testach. Mówimy, mówimy o testach, bo kiedy mamy pad ośrodka, to oczywiście dane są synchronizowane na czas awarii.
Dokładnie.
Tak? Kiedy...
Okej.
I ta, ta, ta automatyzacja, ona jest częściowo zautomatyzowana. Ona wymaga, żebyśmy wpierw oczywiście to skonfigurowali i, że tak powiem, ten człowiek musi dokonać tej egzekucji, uruchomienia tego procesu przełączania. Samo to się nigdy nie zadzieje. To jest zbyt poważny proces, żeby samo się to wydarzyło. Mamy tutaj także no, zminimalizowaną utratę danych dzięki replikacji. Tak? Replikacja nam gwarantuje to, że, że mamy. I oczywiście podstawowe rzeczy typu backup, który też zaoferowaliśmy klientowi, skalowanie i wysoka dostępność to jest wbudowane w VMware'a, tak? Bo Mhm. Praktycznie w locie możemy dodawać kolejne nody, w locie możemy je odpinać też i, i oczywiście wysoka dostępność, high availability też jest to funkcjonalność, którą mamy w przypadku takiego rozwiązania. Ważne też, żeby dodać, że w przypadku też tego konkretnego klienta wykorzystaliśmy wirtualizację sieci, co też udostępnia nam no, VMware, tak, w oparciu o N S X. Ale to nie wszystko. Jeszcze mieliśmy dużo ciekawsze rozwiązanie z innym klientem fintech. Wojtek może coś powie na ten temat jeszcze.
Tak, tutaj akurat sytuacja była, jeżeli chodzi akurat o, o migrację, tak, to też była bardzo, bardzo szybko. Właśnie też tutaj wykorzystaliśmy swoje rozwiązanie vCloud Director, żeby przemigrować po prostu szybko klienta, uruchomić od zera środowisko, zabezpieczyć już sieć i pełne działanie klienta, tak, żeby mógł już sobie wszystko instalować po swojej stronie. Mhm. Natomiast jednocześnie po tym, jak uruchomiliśmy produkcję, systemy testowe, deweloperskie dla niego, mogliśmy rozmawiać dalej o stworzeniu po prostu środowiska prywatnego, więc dedykowanego. Tworzyliśmy, wytworzyliśmy wszystko, tak, później zaczęliśmy migrować. Tak naprawdę te migracje odbywały się z minimalnym w ogóle impaktem na środowisko i klient po prostu ładnie, bardzo płynnie przeszedł ze środowiska chwilowo, tymczasowego na współdzielonym zasobie do środowiska dedykowanego. Tutaj też rozciągali, rozciągamy się na obydwa ośrodki, tylko że w tym przypadku na przykład klient nie używa środowiska, tak jak tutaj Michał wspomniał w przypadku pierwszego klienta, że to środowisko jest active-active. Ono obydw-, w obydwu stronach działa jednocześnie, tak? Mhm. Tutaj klient po prostu chciał działać w jednym ośrodku, a drugi ośrodek wykorzystać tylko pod deweloperskie, deweloperską część środowiska, mhm. jak również po prostu zabezpieczenie właśnie na wypadek awarii, gdzie hosty po prostu sobie powiedzmy czekają trochę, tak, mhm. na to, żeby przenieść tam produkcję, żeby jak najmniej stracić danych. Tutaj też akurat przy wykorzystaniu właśnie również Site Recovery Managera mamy inną na przykład replikację danych, ponieważ tak jak Michał wspomniał, w pierwszym case'ie wykorzystujemy Fibre Channel i replikację na poziomie macierzy, tutaj wykorzystujemy replikację wirtualną i tutaj produkt VMware'a tak naprawdę synchronizuje dane i dba o to, żeby kopie były na bieżąco replikowane na drugi, na drugi ośrodek.
Patrzę tutaj tam zgodność z regulacjami, patrzę na branżę i mi się też tutaj mm, odpala w głowie DORA i też y, pewnie, um, pewnie też N I S dwa i zgodności, tak? Bo to, to jakby też o tym mówimy, tak? To jest
Tak, no jakby tutaj jest ta branża niestety wymaga, tak? Wymaga po prostu wysokiego, bez, wysokiego poziomu bezpieczeństwa, bardzo dobrych zabezpieczeń, no i tutaj po prostu takie środowiska już są przygotowywane, tak, pod to, żeby spełniały wszelkie, wszelkie normy.